Siemaneczko, z tej strony Gromelek, a to kolejny odcinek, tym razem nowa seria na kanale. Udało wam się zgadnąć, tam nie wiem, dwadzieścia cztery chyba głosy były, więc udało wam się zgadnąć. Mam nadzieję, że jeżeli tam jesteście aktywni, to i tu będziecie aktywni, więc szczel łapeczkę, mordko na początku i subika też może szczelić. A my zabieramy się do kopania. Jak widzicie, e, to jest jeden blok. Jakby, w sensie, jak to się nazywa? Masz tylko jeden blok. O, coś takiego ta seria się będzie nazywać. E, szczerze spodobało mi się to Stew. Miałem, jakoś to chciałem po prostu sobie nagrać w końcu. Tak się zbierałem do tego jakiś czas. No i ostatnio na koniec wakacji taka seria się pojawi, bo naprawdę da się może przyjemnie nagrywać po prostu, bo nie będę musiał nigdzie wchodzić. Na przykład nie muszę wchodzić sobie, że muszę czekać na rękę i tak dalej. Po prostu wbijam sobie i nagrywam. I to będzie taka luźna seria. Myślę, że około tak pięćdziesięciu odcinków powinno nam wyjść. Może nawet przesadziłem, no ale myślę, że no nie no, pięćdziesiąt odcinków. Myślę, że ten i myślę, że dwa razy w tygodniu by się to mogło pojawić. Coś takiego myślę. Więc zobaczymy. Rozbuduję, muszę skrzynię zniszczyć, bo nie mogę postawić. No, dobra. Raz, dwa, raz. Raz, raz. Takie kółko chcę zrobimy. Hop, hop. Takie nie do końca kółko, ale mniejsza może być. A, dobra. Hop, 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 hop. Kopiemy. Ogólnie, no mam nadzieję, że będziemy teraz bardzo aktywni. Mam, chcę być przez te, wiem, przez wakacje miałem być bardzo aktywny. Ale no, wyszło jak wyszło. Trochę powiem, o jednej sprawie nie mogę mówić. Bo nie wiem, ważne. Po prostu to mi popsuło chęci do całego trochę życia, bo to jest smutne dosyć. Ale co, no, trzeba iść do przodu, trzeba w końcu się pobudzić do nagrywania i lecimy z tym mordki. W końcu będziemy nagrywać. O, dobra, mamy świnka, ale musi się trochę przesunąć. Hop, hop, no idź. Hop, dobra, kopiemy. Więcej ziemi mi jest potrzebny, stak ziemi by się przydał. Ech, ech, ech. Dobra. Yy, hop, hop, hop. I dupa i znowu się skończyło. Przepraszam, przepraszam za nieładne słówka. Nieładnie się odezwałem, przepraszam, przepraszam. Hop, hop, tak sobie na razie zróbmy. Tu sobie bloki takie cztery na cztery, niech będzie. Tu sobie takie pierdy, pierdy, pierdy schowamy. I z tego drewna, no i musimy tego zużyć. Zróbmy sobie w razie W kilof. Hop, hop, hop. O, o, o. Na razie kil... Eee, sikierka. Co ja robię? Co ja robię?
I tak myślę, że około od dziesięciu do siedemnastu minut, że gdzieś te odcinki będą się pojawiać. No myślę, dłużej nie ma sensu was zanudzać, bo początki to będzie kopanie i w sumie cały czas to będzie takie kopanie. No ale myślę, że to będzie fajne, coś innego, bo tak to Bed Wars, jakieś minigierki, czy survival, to mi się znudził. I tak mi się ten survival chciało nagrywać z ekipą też. Tam kiedyś był taki, mi się go nie chciało. A tu być może... O, drugie zwierzątko, fajnie, krówka. A tu być może do nas dołączy pewna osoba. Na razie jeszcze może nic nie zdradzam. Ale no, być może dołączy. Wtedy bym musiał od nowa zacząć. Ale nie wiem, czy to jest sens po prostu jakby w dwie osoby grać na tym. Nad tym się zastanawiam i po prostu póki nie będę pewien, że dwie osoby mogą grać, to nie będę grał. No i tak to będzie. Ogólnie przepraszam jakieś dźwięki w tle, ale no tak bywa. Jak jest ciepło i mam okna potwierane. W sumie dzisiaj to jest zimno niby, ale... Ale jest tak ciepło, że mam okna potwierane wszystkie w pokoju. Więc no... Ogólnie sorki za to. Opa, hopa, dobra. No, dzisiaj taki nudny, pogadankowy odcinek ogólnie będzie. Nie! Nie, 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 nie. Nie. O, bardzo dobrze. Idziesz tam bardzo dobrze. Widzicie, jakie grzeczne zwierzątko. Dobra, lecimy dalej. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Kurczaczek! Kurczaczek. Dobra, tu musimy szybko platformę taką pyknąć. Koło niej płotki zrobimy. No i myślę, że na takie raz, dwa, raz, dwa, dobra, trzy. Dwa, ej, wszystko drewno wziąć trzeba. No nie, policjancie. Mi drewno zabrać, nie wiem co ja mówię. W tym momencie, ale coś mówię. To dla beki. Żeby w końcu te odcinki były w miarę spoko i żeby tu ktoś gadał, a nie tak jak ja się nie umiem się rozgadać jeszcze zbytnio. Miejmy nadzieję, że z czasem to będzie o wiele lepiej i się tak rozgadam, że będę go nawijał, nawijał i nawijał. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I za mało. Hopa. My już drewna nie mamy zbytnio. A to mi nawet nie starczy. Patrz. A, to będzie inny kolor. Eee, Postawimy tu taki inny kolorek. Tu. To się. Potem tu. Hopa, hopa. O. O. To, że nasz się nie chciał postawić. I hopa. Dobra. No kurczę, ty jesteś niepotrzebny, ty jesteś zbędny. Dobra, kopiemy, kopiemy. Kilof się nie przy... Chociaż nie, dobra, przyda się ten kilof w sumie. Nie będziemy zużywać. No skrzynie, te skrzynie są mało wydajne, te pierwsze skrzynie, z tego co wiem. Z tego co widzę w sumie. Nienawidzę. Ajajaj. O kurde, sześć minutek gdzieś mamy odcinka. A ta leci ten czas. Leci, leci, leci. I hopa, hopa, hopa. Dobra, to to już nam starczy. I furteczkę sobie zrobimy. Ej, co ja robię? I tak dawno się, powiem wam, nie craftowało i tak dalej. Aż brakuje tego. Ej, nie, dobra, tu są wszystkie zwierzątka, to musimy to pozamykać. I nie będę musiał się z nimi bawić. Przepychanie. Hop, hopa. I hopa. I mamy wszystkie zwierzątka w jednym miejscu. Ha, ha, ha. Dobra. Lecimy dalej. Co z tym płotkiem zrobimy? Nic na razie w sumie. Dobra, lecimy dalej kopać. Kopiemy, kopiemy, kopiemy i kopiemy. Więc mordki, ja myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Że ja sobie... Owieczka! No chodź tam, owieczka. Tam, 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 no chodź tu. Chodź tu. Pieronie mały, chodź tu. O tam, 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 tam. No nie wychodź ty. Ty, ty, ty. Nie, nie! O! Nie, krowa nam zginęła. No nie! No czemu? Idź ty, owco. No idź tam. No nie, ale nie tam. No, prawie mnie przerzuciła. No, co za owca. Więc mordki, myślę, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Zaraz ja się tu zamknę z nimi, żebym też nie spadł. I zobaczymy się w kolejnym odcinku.
Myślę, że odcinek kolejny pojawi się gdzieś w poniedziałek z tego, z, z masz tylko jeden blok, więc wyczekujcie odcinku, więc to był taki, o, sorry kurczak. To był taki pierwszy odcinek zapowiadający tą serię tak naprawdę, więc temu taki króciutki. Więc odcinki myślę, że tak napiszcie w komentarzu jeszcze, ale myślę, że tak od dziesięciu do piętnastu minut będą wspaniałe odcinki. W sumie jak tak zaraz będę gadał, to ten odcinek będzie miał dziesięć minut, więc no pa pa! Był z wami Gromelek, cześć!